You know I can take you straight to heaven if you let me. You know I can make your body levitate if you let me. You know that I can make your body levitate, levitate.
Siemka, z tej strony ProSouth i witam was w kolejnym odcinku z Assassin's Creed Revelations. Jak ostatnio pamiętacie, robiliśmy sobie skarby w dzielnicy, w tej dzielnicy chyba. Tak, z tego co mi się kojarzy, to była dzielnica Galata. Została nam jeszcze dzielnica Konstantyna, jednak nie zabierzemy się za to teraz. Chciałem sobie zrobić ten ukryty grobowiec, ponieważ on już czeka na mnie od dłuższego czasu, a ja dalej go nie zrobiłem. Tak więc, no. Ogólnie słuchajcie, jeśli chodzi o sklepy, to daję sobie tak jakby pozwolenie, że jak będę przychodzić obok jakiegoś sklepu, kiedy nie nagrywam, to sobie go od razu kupię, ponieważ mamy już prawie 40%, powiedzmy, że prawie, mamy 33%, bo nadrobiłem ten dodatkowy cel w misji. No ale patrząc na mapę, no to bardzo dużo ikonek nie mam kupionych. Dlatego właśnie no, mamy w sumie przychód Konstantynopola 24%, czyli to nawet nie jest 1/4, patrząc tak dokładniej. Więc no. Zacznijmy sobie ten ukryty grobowiec. Pewnie dużo procentów może nam wskoczyć dzięki temu. I możliwe, że zrobimy sobie jeszcze jakiś werbunek asasyna lub nawet, no, może jeden albo dwa. Zostały nam tam te dwa. A to są jakieś bardziej misje. Bez dodatkowego wspomnienia, więc to jest plus. Wow, ale tu mrocznie. Jakbym nagle przeniósł się do tego. Do świata Dark Soulsów. W 1485 roku niesławny książę wołoski Vlad III Tepes zginął w bitwie z Osmanami. Sułtan Bajazyd II, chcąc na własne oczy zobaczyć dowód śmierci księcia, nakazał przywieźć jego głowę do Konstantynopola i ukryć ją w bezpiecznym miejscu. Przeszukaj sułtańskie lochy i znajdź miejsce ostatecznego spoczynku Vlada Palownika Tepesa. Ukończ poziom w mniej niż 7 minut. Może jakiś filtr nagle zmienił. Dobra, skupiamy się i lecimy.
Na tą chwilę staram się ogarniać, co tutaj się dzieje, ale po prostu staram się przejść do przodu. Jak najbardziej tylko mogę. Ogólnie wiecie co? Wydaje mi się, że ten grobowiec ja sobie odblokowałem w sklepie Uplaya. Bo tak mi się kojarzyło od razu, jak wyszliśmy. Jak kupowałem, to zapamiętał mi się ten obraz. Ale nie jestem też na 200% pewny, że to jest ten grobowiec. Brawo. Brawo ja. Trzeba było przytrzymać kółko. Zapomniałem, że taka funkcja istnieje. Dobra. No brawo ja, no. Tak dobrze słyszeliście, brawo ja, a nie brawo Ezio. Jestem w pokornym stanie, więc... Kuźwa, swędzi mnie udo. Nie mam się jak podrapać, bo aktualnie, kuźwa, muszę zrobić speedruna. Praktycznie, nie? Miałem dwie albo trzy wpadki póki co, ale mam nadzieję, że to jakoś nie stracę przez to czasu. Będzie mi smutno. Kurde, nigdy bym nie pomyślał, żebym mógł się po czymś takim spiąć w Asasynie, nie?
Nigdy bym też nie pomyślał, żebym mógł wejść na tą klatkę, ale zaryzykowałem, sprawdziłem. Zaryzykowałem, sprawdziłem, ale nie wiem teraz, gdzie iść. Dobra, już wiem. Tutaj też był tak jakby kolejny fail w sumie. Na początku myślałem, że trzeba wcześniej uruchomić windę, ale jednak bym się mylił. Boże. No i na pewno będę musiał to powtarzać. Tak wysoko być. I tyle czasu już stracić. Dobra, wiecie co? Ja zaraz do was wracam. Dobra, słuchajcie, jestem z powrotem. Sorki, w sumie mogłem zacząć już u góry, no ale trudno. Powiem wam, że dosyć dobrze mi idzie teraz. Zrobiłem może jeden błąd, ale to taki malutki, że malutki. Nie taki jak tutaj, że aż miałem desynchronizację. W ogóle te dwie części zbroi, które sobie kupiłem, bardzo dużo mi dały, jeśli chodzi o życie. Dobra. Fajnie, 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 fajnie. Idziemy dalej, idziemy dalej. Znajdź miecz Vlada Palownika Tepesa. Już? Już? Koniec? Czy to tylko jakaś część jeszcze jest do odblokowania? Nie mówcie, że jeszcze... O kurde. Już! Ja pierdykam. Ale nie, nie dałbym rady. Jakbym nawet jeszcze tutaj próbował się podnieść po tej desynchronizacji, no nie dałbym rady.
Ale fajnie, zrobione na 100%, nie będę musiał już tu wracać przynajmniej, więc to jest naprawdę duży plus. Oh, gdzie mnie wywali w ogóle?
Hem zarif hem güçlü. Tıpkı özellikle. Bu mermer buradan değil. Taş uzaklardan getirilmiş. Sağlam bir yapı bu. Mimar işini biliyormuş.
No, trochę w górę mnie tak wyrzuciło, powiedzmy. Idziemy do werbunku asasyna.
Güzel oymaları beğendim.
O! Pieniądze. No i awanse przede wszystkim. Dobra. Jezu, jaki ten jest uzbrojony, jak nie wiem co, nie? Bardziej ode mnie. Dosłownie. No i kolejny. Na maksa ulepszony. Ta typiara, widzę, ma tylko 2 punkty. Dobra. No i teraz możemy robić misyjki. Aleksandria, wpływy asasynów 20%. Dobra.
Ile? O kurde, 18 tysięcy mam. A no, no, moi! Też tak sądzę, mordo. Powiem wam, że jednak mi się już dobrze gra w tego Revelations. Naprawdę. Na początku miałem... Zresztą z Brotherhoodem miałem tak samo, że jakoś tak przeszedłem prolog i parę misji jeszcze. Później zająłem się pobocznikami, no to zacząłem się denerwować w ogóle tak bez powodu, no. Znaczy bez powodu, no. Czasem mnie to denerwowało. Ale no, nie powinienem aż tak płakać według mnie. Teraz, jak tak oceniam swoje zachowanie w poprzednich odcinkach. No ale no, tak wyszło, przepraszam. Dalej najgorszym
A curse on you, thieves. You have ruined me.
asasynem jest właśnie jedynka.
I hope the Janissaries pluck out your eyes and cut off your hands.
Signora, what is troubling you?
Those brutes there! They attacked me in my home and robbed me of my possessions. Please, help.
No problemo, mordunio. Mordunio. Gdzie mi z tym toporem? Tylko ja mogę taki mieć. A nie, ja mam ten miecz. Blada palownika.
I owe you my life already, Effendi. But I must ask another favor.
Fajnie, bo jeśli to jest coś z Uplaya,
Will you follow?
Where to?
Back to my shop where these men first set upon me.
to może być naprawdę dobre.
I fear they have taken or destroyed everything I own.
Lead on.
Okej. Czy jeszcze dodatkowo jej pomożemy? Tylko chwila. Ja sobie kupię tego medyka, bo mogę.
I can perform most surgeries right here, on site.
Konstantynopol przebudowany w 25%. Dobra, weźmiemy sobie bank. Widzę, że tutaj nie muszę być jakoś bardzo daleko od typiary, że mi nie weźmie desynchronizacji.
In the current situation,
No nie mogę pobrać pieniędzy.
Well, perhaps later.
Babo, nie mogłaś zejść od razu na dół.
They are still here! Out, you damn thieves! Get out of my shop!
Dobra.
You have done a great good, Effendi. I am sorry I have nothing but my respect to offer you in return.
You do not owe me anything, but consider lending your skills to the assassins. You are a skilled climber and could learn so much more.
Ah, I am grateful for the offer, truly.
Dobra, to będę miał cyganów. <laughs> Boże, jak to brzmi. Wbiło mi się coś do DNA, prawda? No, grzeczna gra. Ha, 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 ha. Ana mene mana mue. Dobra. Pójdziemy jeszcze po ten jeden werbunek i to powinno być wszystko. Oh. Mimo że już mamy asasynów, nie? No i mi się odznaczyło to naprawdę. Musieliście.
Dobra. Tutaj jest jeszcze kowal do zebrania. Dobra, zobaczmy, czy jest cokolwiek lepszego do kowala od mojego miecza Bajazyda. Ło, to wszystko jest słabe. Nie wiem, czy ja znajdę przez ostatni czas cokolwiek lepszego od mojego miecza aktualnego. No, super jest. No Jezu, Ezio, tylko lekko biegłeś. Lekko biegłeś. Coraz więcej przychodów, o tak. Give me more. Wow!
Napari. Time to leave.
Nie powiedział mu na ucho chuj dupa cipa.
You there! You have the bearing of a man who thinks rather highly of himself. But I find you a rather pathetic specimen. What do you have to say about that, Alchak?
Awanturnik. Ten butny człowiek wyzwał Ezio na pojedynek. Pokaż mu, czym jest upokorzenie.
If I had a message for you, amico, I would give it to your mother.
How dare you! We settle this now!
Mhm.
Stay down, and do not pester anyone again.
Ha ha! Surprise attack!
Are you serious?
Are you serious?
Fell for my ruse, old man.
Do not embarrass yourself further.
<laughs>
I am the cudgel of Constantinier.
Have you not had enough?
Never! Ah, we will call it a draw, all right? You are quite a fighter.
As are you, if a little reckless. How would you like to put those fists to better use with the assassins?
You mean, fight for a cause and not only for amusement?
I am sure you would still find some joy in it.
Evet, I believe you offend him. All right.
Dobra. Szybki wpierdol i do domu. Do domu. Już mamy procent przychodów. 29 aż. Wow. Nieźle, nieźle. Szczerze, to ja tutaj misji pobocznych już nie mam. Odcinek dosyć krótki. Nie mam kompletnie pomysłu, co ze sobą teraz zrobić. Mamy 35, no prawie 36%. Zostały nam dwie misje w sekwencji czwartej. Wypadałoby to skończyć. To zrobiłem. Ty no, ale gdzie może być w ogóle kolejny ukryty grobowiec? Powinien się pokazywać, bo jest taka ikonka. A nie, nie powinien w sumie. Przepraszam. Nieogarnięty jestem. UW.
Misję Piri Reisa. Możliwe, że w następnym odcinku skończymy sobie sekwencję czwartą, ale kurde, dwie misje tylko zrobić? Trochę słabo. Ej, ja nie chcę wiedzieć skąd, ale wszyscy się nagle do mnie przyjebali. Idę za co.
My God! Aman Tanrım!
Really? Next you will expect.
How rude. Letting off a little steam, are we?
Hey, have you lost all reason?
Assassin! Over here!
Dobra, zjeżdżam po tyrolce. Eluwa, frajerzy. Dobra. Kupimy sobie może jeszcze tego krawca. I przy okazji kupimy sobie ulepszenia, jakie mamy tylko dostępne. Bo już na pewno ich dużo mamy. Typu, wiecie, ulepszone pasy i w ogóle.
Well now, what's he doing?
Będę miał już 10 tysięcy przychodu chociaż. O, prawie. Żaluwa.
Merhaba. Who can resist the
Dobra. Czekajcie, jeszcze chciałem sobie może wziąć farbowanie ubrań i zobaczyć, jakie są stroje, bo jeszcze tego nie patrzyłem, szczerze mówiąc, a chciałbym wam pokazać chociażby tutaj wszystko, jeśli ktoś rzeczywiście to ogląda. To jest zajebiste. W takim kolorze jeszcze Brotherhooda normalnie.
A wise purchase. Good day, Effendi.
No w sumie spoko.
Dobra, 30% przychodów z Konstantynopola. Ja już będę kończyć. W następnym odcinku weźmiemy się już za fabułę, nie za żadne skarby raczej <clears throat> podkreślam. Tak więc mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Zapraszam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku z Assassin's Creed Revelations.